To auto sprzedało się za taką kwotę, że musiałem dwa razy sprawdzić wynik licytacji. A ja nie wziąłem w niej udziału przez kilka drobnych rzeczy. I teraz żałuję. Mercedes CLA 35 AMG z 2019 roku. 2.0 benzyna, 306 koni, napęd 4x4, 124 tysiące kilometrów przebiegu. Wściekle żółty lakier i jasna skóra w środku. Auto, które krzyczy, że nie jest dla grzecznych ludzi. W cywilnych furach ciężka konfiguracja do sprzedaży, ale przy sportowych ma swoich fanów. Według raportu nie był bezwypadkowy. Lewe drzwi były lakierowane, pęknięta szyba do wymiany, z tyłu czujnik parkowania wypadnięty z pękniętego zderzaka. Ale nie to mnie powstrzymało. W raporcie była informacja o śladach obecności gryzoni. Do tego akumulator był wypięty, ale auto na zdjęciach było odpalone i świecił się check engine. Z doświadczenia wiem, że słaby akumulator potrafi zapalić wszystkie możliwe kontrolki na desce, zwłaszcza jeśli auto było długo nieodpalane. Kilka razy podjąłem takie ryzyko i kupiłem podobny samochód z aukcji. Po wymianie akumulatora wszystko znikało. Tutaj, jeśli ktoś go tylko podpiął, żeby odpalić, to mogło być dokładnie tak samo. Ale bez diagnostyki nie wiadomo. Nie sądziłem, że sprzeda się za jakieś sensowne pieniądze, dlatego przy tylu niewiadomych nawet nie licytowałem. A potem sprawdziłem wynik. I miałem to uczucie, które zna chyba każdy handlarz. Mogłem to mieć za tyle? Serio? Auto na gotowo wyszło 104 tysiące złotych, a najtańszy taki egzemplarz w Polsce 150 tysięcy. Różnica 46 tysięcy złotych. Nawet zakładając, że trzeba by było naprawić coś przy silniku, można było zarobić na tym naprawdę fajne pieniądze. W tym przypadku rozum zawiódł, a serce żałowało, że nie dorwałem takiej fajnej furki, jakiej dawno nie miałem na placu.